No pierwsza walka, pierwsze pytanie tak naprawdę, Mamed Khalidov kontra Aziz Karaoglu, czy to jest najbardziej realne starcie dla dwóch tych zawodników?
No jest to na pewno jedna z opcji, którą bierzemy pod uwagę, najbardziej logiczna z punktu widzenia sportowego. Boję się trochę, bo wiem, że panowie się lubią, nie chciałbym przeżywać tego, co przeżywałem przy tej walce. Natomiast wierzę, że tutaj będzie, że w razie potrzeby i takiej decyzji, decyzja o tej walce byłaby bardziej profesjonalna.
A nieprofesjonalną decyzją będzie danie rewanżu Michałowi Materli?
Na pewno nie od razu. Na pewno nie od razu. Przynajmniej ja uważam, że zasłużyli panowie na to, żeby odpocząć od tego ciężaru i bagażu, który jednak mimo wszystko nosili ze sobą. To najdziwniejszy wieczór w moim życiu. Nie wiem, czy widzieliście zachowanie jednego i drugiego przed walką, w trakcie i po walce. To takie rzeczy się rzadko zdarzają. Rzadko się widzi smutnego zwycięzcę i rzadko się widzi takie emocje, więc myślę, że na pewno do rewanżu będziemy prowadzić, ale nie od razu.
Ta walka, która rozstrzygnęła się, no, chyba szybciej niż oczywiście proporcjonalnie do tego, ile o niej mówiono, ile na nią wyczekiwano. To było zaskoczenie?
No ja w ogóle jestem zwolennikiem teorii, że ludzie przychodzą na historyczne chwile po to, żeby nawet przez tą jedną sekundę uczestniczyć w tych historycznych momentach, a nie po to, żeby oglądać 12 rund nudnej i taktycznej walki. Także najbardziej kocha się tych i kochało i w wielkim boksie, i w wielkim MMA, którzy potrafili rozstrzygać pojedynki szybko i dynamicznie i myślę, że nie sądzę, że ktoś jest zawiedziony. Myślę, że wszyscy są ukontentowani przynajmniej ostatnimi czterema walkami, bo rzeczywiście w połowie gali tempo strasznie przyspieszyło.
Czy naturalną koleją rzeczy dla Aziza Karaoglu jest, że on będzie kolejny w walce o pas?
No już było to pytanie.
A, przepraszam, nie słyszałem, za późno wszedłem.
Nie szkodzi, nie szkodzi.
Okej.
Na gali widzieliśmy kilka nokautów, który twoim zdaniem był najlepszy?
No wiesz, musisz wziąć pod uwagę to, że nie wszystkie oglądałem z taką uważnością, jaką bym chciał. Mam parę ról na gali, poza tym, że siedzę sobie momentami przy ringu. Natomiast wydaje mi się, że wszystkie były wyjątkowe, a jeśli miałbym powiedzieć taki najbardziej ordynarny, który mnie przekonał, no to knockout na ten moment Karola Bedorfa. I fakt, że on w ogóle już nie pobiegł nawet za tym zawodnikiem, ani nie chciał go dokańczać. On wiedział, co zrobił tą nogą dokładnie w momencie, kiedy zaczął ją wyprowadzać. Lubię takie momenty, bo to podobnie jak knockout Mameda na Rodneju, który też jak zauważył, że trafił już właściwie tylko popatrzył w dół i odszedł sobie. To są takie momenty epickie dla mnie.
Michał Materla po walce przepraszał za to, że tak szybko zakończył się ten pojedynek. Czy w twoim odczuciu rzeczywiście to był zawód, czy po prostu taka kolej rzeczy, że przyszedł ten szybki knockout, rozstrzygnął ten wielki pojedynek mistrzów?
Nie no, w moim odczuciu zawód to jest wtedy, kiedy zawodnik dostaje batę i rezygnuje z walki, bo mówi, że nie ma na niej koncepcji, na przykład w piątej rundzie. Natomiast jeżeli ktoś dostaje knockout, no to z organizmem nie możesz dyskutować ani z prawami natury, takimi jak grawitacja. Wydaje mi się, że tym bardziej w kontekście knockoutu jest to sytuacja nadal interesująca, bo być może na przykład gdyby ta walka zakończyła się w dwóch rundach i odkryłaby więcej jakby możliwych przebiegów tej walki, to nie byłoby to tak ciekawe.
Historyczna gala, jak ją nazywaliście właśnie, czy macie też jakieś sygnały odnośnie sprzedaży subskrypcji pay-per-view, czy one też są dla was historyczne?
No jak wiesz, korzystamy cały czas z przywileju niepodawania tych danych, natomiast mogę powiedzieć tylko tyle, że są dobre.
Okej, ale lepsze niż jakieś dotychczasowe, czy...
Lepsze na przykład niż ostatnia gala, lepsze niż kilka gal, ale czy najlepsze, no to na to chwilę trzeba poczekać, bo te dane spływają.
Rozumiem.
Mamy jakieś tam dane szczątkowe tylko z niektórych platform, a pewnie dopiero w poniedziałek dostaniemy jakiś taki wykaz, który będzie mógł predestynować nas do tego, żeby ocenić to, czy to była hitowa, najlepsza w historii, czy po prostu bardzo dobra.
Czy predyspozycja dzisiaj Artura Sowińskiego, Klebera Koike pretenduje tą walkę do bonusu?
No ja, słuchaj, nie chciałbym się zobowiązywać, bo bonusy zostaną przyznane w poniedziałek i jak zwykle w Puncherze będziemy je ogłaszać, natomiast ja zostałem dzisiaj fanem Artura Kornika-Sowińskiego. Nie chcę powiedzieć, że go nie lubiłem albo jego walki mi się nie podobały, natomiast po dzisiejszym dniu myślę, że to jest facet, że zupełnie nowy Artur Kornik-Sowiński. Po pierwsze udźwignął swój wizerunek, a miał z tym problem, stał się wyrazistą postacią, która radzi sobie nie tylko w mediach, nie tylko na ringu, ale i w mediach i przede wszystkim no, cała jego gra i sposób, był świetnie przygotowany psychicznie i no, wielkie brawa, tak. To jest na pewno jeden z ciekawszych pojedynków dzisiejszego dnia.
Jeżeli chodzi o emocje i stosunek, relacje Mameda i Michała co do ich walki, znamy je bardzo dobrze. Natomiast chciałbym spytać, jakie są wasze jako organizatorów i właścicieli federacji. Mamed na końcu powiedział, zmusili nas.
No, wiesz, no... To też była ciekawa reakcja na zakończenie walki. No nikt nikogo do niczego nie zmusza, już na pewno nie do tego, żeby wychodzić do klatki. Więc takie rzeczy się po prostu nie dzieją. No.
Bardzo dużo emocji w walce Waso Bakoczewicza i Anzora Ażijewa przed walką. Czy możesz powiedzieć, co sądzisz o tym geście, który wykonał Anzor po walce? Tak żywiołowo uderzył.
Wiesz co, no myślę, że on zareagował dokładnie tak samo, jak Jak Waso zareagował na ważeniu, czyli Waso mu chciał symbolicznie podciąć gardło na ważeniu, a ten jak już skończył walkę, zresztą bardzo taktyczną i oceniam raczej ją jako dość nudną w rozumieniu jak na Anzora. Myślę, że fani spodziewają się po Anzorze większej eksplozji dynamitu, on był tutaj zachowawczy, mądry, ale gdyby historia moich ostatnich trzech walk toczyła się tak jak jego, też bym był zachowawczy i roztropny. Nie no, myślę, że to tylko jeżeli chodzi o ten gest podcięcia gardła, to myślę, że to jest nawiązanie.
Nie, nie, chodzi o to klepnięcie takie, podszedł i uderzył.
No jakiś taki, nie umiem tego zinterpretować, nie wiem, czy to było, nie wiem, czy to było agresywne, czy to raczej było takie już po wszystkim, nie wiem. Ciężko mi jest powiedzieć.
Dwa ostatnie pytania poprosimy, bo Karol.
Mówiłeś, że bardzo podobał ci się nokaut Karola Bedorfa, to w takim razie kto następny dla niego?
Oj, nie wiem, no nie, aż tak daleko nie planujemy. Jesteśmy na takim etapie, że 2016 rok ze względu na ilość hitowych gal w końcówce 2015 jest nie do końca ułożony, nawet w naszych głowach. Po prostu nie wiedzieliśmy, co się wydarzy i wiedzieliśmy, że tyle razy może się sytuacja kompletnie obrócić dookoła własnej osi i zamknąć się krąg suspensów różnych i nieprzewidywalnych sytuacji, że po prostu nie do końca zaplanowaliśmy ten rok tak, jak chcieliśmy. Wiem, spodziewam się, że to, co mówiliśmy, że walka Mameda Khalidova z Azizem Karaoglu byłoby ciekawym zestawieniem, ale to też nie jest, to są tylko nasze przypuszczenia i ewentualne opcje.
Wspominałeś o tych planach właśnie na kolejny rok, które nie są jeszcze sprecyzowane, ale były takie, powiedzmy, zakulisowe informacje, że będzie więcej gal o te pomniejszone gale, mniejsze w sensie KSW Extra, coś w tym stylu. Macie to jeszcze na uwadze na przyszły rok?
Mamy to na uwadze na rok 2016, natomiast jeżeli chodzi o szczegóły dotyczące ligi, czyli tych mniejszych gal, to czy jakby roboczy tytuł to jest KSW Fight Club, to musicie zapytać pana Mariana Kmitę, jest na gali, można go złapać też w hotelu i porozmawiać z nim na ten temat. No to jest osoba, która będzie decydowała, kiedy wejdzie to na ramówkę, ponieważ byłaby to pozycja transmitowana na żywo w Polsacie Sport, więc on jest osobą decydującą. My jesteśmy gotowi do tego, żeby taki produkt dla Polsatu stworzyć.
Dobra, dziękuję bardzo.
Bardzo dziękuję.